Dzień dobry, dzień dobry. Witam Cię bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Za kulisami biznesu. Ja chcę dzisiaj poruszyć taki temat, takie pytanie, które sama sobie od czasu do czasu zadaję, bo też jestem przedsiębiorcą i też prowadzę moją firmę, ale myślę, że to jest taki temat, który ma wielu przedsiębiorców, wielu moich klientów i nie tylko moich klientów, po prostu ludzi, którzy prowadzą firmy. Kiedy myślisz o tym, że fajnie by było prowadzić firmę lekko, przyjemnie, wiesz, żeby ta firma nie była dla ciebie takim wiecznym bólem głowy, tylko żeby była przyjemnością. Wielu mentorów, coachów postuluje, żeby firma była przyjemnością. To jest jedna rzecz, na którą warto zwrócić uwagę. W jaki sposób mogę uprościć to, jak funkcjonuje moja firma? I to jest absolutnie kluczowe pytanie i to jest też takie pytanie, do którego ja wracam co jakiś czas. I dlatego postanowiłam tutaj się tym pytaniem z Tobą podzielić i oczywiście moimi refleksjami na ten temat, bo pomyśl sobie o tym, kiedy mam poczucie, że jest mi trudno, jest mi ciężko w moim biznesie, że prowadzenie firmy wymaga ode mnie tak dużo energii, tak dużo zachodu i tak dalej, i tak dalej, to pomyśl sobie o tym, że okej, to co mogę uprościć, żeby to było prostsze. I kiedy czuję się przeciążona, kiedy czuję się przytłoczona ilością różnych rzeczy, które się dzieją, co mogę zrobić, żeby prowadzenie mojej firmy było prostsze. I naprawdę nie o to chodzi, żeby się z tym pytaniem ślizgać po wierzchu. Chodzi o to, żeby naprawdę się temu przyjrzeć. Dlatego, że zwróć uwagę na coś takiego. Ja przed chwilą miałam taką refleksję, że wiesz, że kiedy uczysz się czegoś nowego, zaczynasz cokolwiek robić, to najczęściej jest tak, że ja przynajmniej tak mam, ale widzę, że wielu ludzi tak ma. Jest tak, że bierzesz, wiesz, wszystko, tak? Chcę się nauczyć, prosty przykład. Chcę wypozycjonować mojego bloga, chcę dowiedzieć się, jak całe to SEO działa, o co tu chodzi, na co zwracać uwagę, czy może to ktoś zrobić dla mnie, czy muszę jednak coś wiedzieć sama. Co zaczynam robić? Zaczynam szukać, zaczynam zbierać informacje, zaczynam zbierać pomysły, co mogę zrobić. Pakuję, pakuję, pakuję do tego mojego koszyczka i problem polega na tym, że jeżeli nie będziesz co jakiś czas robić sobie takiego stop, Co jest już zbędne w moim koszyczku, tak? Co jest zbędne w tym moim, na tej mojej liście pomysłów albo liście zadań, które sobie wymyśliłam, że trzeba zrobić. Jeżeli nie będę raz na jakiś czas robić takiego zatrzymania i takiej krótkiej, szybkiej weryfikacji zaraz, ale co jest dla mnie naprawdę ważne, co jest naprawdę kluczowe w tym wszystkim. Okej, jest ten etap, kiedy zbierasz właśnie jak najwięcej wiedzy, jak najwięcej pomysłów, ale później jest etap weryfikacji tych pomysłów. I przychodzi taki, nawet na początku, kiedy zaczynasz coś robić, załóżmy, że to jest to SEO, to próbuję z agencją, próbuję, agencja mi mówi to, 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 próbuję na własną rękę, próbuję tak, próbuję śmak, a ten napisał to, a ten napisał tamto. I kiedy zostaniesz na tym etapie, to do końca życia będziesz tkwić w takim przytłoczeniu ilością tego wszystkiego, ale nie będzie efektów, bo jesteś przemęczona czy przemęczony, jakby przywalona czy przywalony tymi wszystkimi rzeczami i tak naprawdę nie masz czasu na robienie rzeczy, które są istotne w tym wszystkim. Bo może z tej góry moich pomysłów, co mogę zrobić odnośnie mojego bloga, może takie warte wdrożenia są dwa, ale ja zajmuję się wszystkimi. Więc taki moment, takie zatrzymanie się i to nie jest tak, że jesteś w stanie, znaczy może jesteś w stanie na bieżąco to filtrować i odsiewać. Ja do tego namawiam, żeby próbować na bieżąco filtrować te wszystkie pomysły i rzeczy, które sobie dopisujemy do swojej listy zadań, ale to nie jest tak, że wiesz, że zawsze da się wszystko na bieżąco filtrować. Warto raz na jakiś czas zrobić zatrzymanie i zastanowić się, okej, robię generalne porządki, tak? I przyszła wiosna, robię przedświąteczne porządki na wiosnę, przed Wielkanocą robię porządki. I przeglądam, co tu jest do uproszczenia, co tu jest do ułatwienia. Jeżeli chcesz, żeby prowadzenie firmy było dla Ciebie proste, lekkie i przyjemne, to potrzebujesz nauczyć się takich, wiesz, zatrzymań, kiedy sama sobie czy sam sobie szukasz ułatwień. Jak można to zrobić łatwiej? Jak można to zrobić lepiej? Jak można zrobić to prościej? Drugi taki przykład, który przychodzi mi do głowy z całkiem niedawnej przyszłości, kiedy zastanawiam się teraz na szybko, nie ma jeszcze chyba 2 lat, ale prawie 2 lata buduję mój obecny zespół. I to jest tak, że na początku miałam jakieś wyobrażenie, jak podzielę pracę między ludźmi. Później zaczęłam dokładać nowych zadań, później miałam jakieś nowe pomysły, później urodziło się coś jeszcze, później miałam jakiś pomysł, że te rzeczy będziemy robić w taki sposób, a tamte rzeczy będziemy robić w taki sposób. I przychodzi taki moment, kiedy ten tak zwany system, który stworzyłaś czy stworzyłeś, staje się tak skomplikowany, Że mnie już samo myślenie o tym zaczęło męczyć. I przychodzi ten moment, kiedy trzeba sobie zrobić stop, kiedy trzeba się zatrzymać i kiedy trzeba się zastanowić zaraz, czy my to naprawdę robimy w optymalny sposób, czy da się tą pracę zorganizować prościej, czy da się tą pracę zorganizować lepiej. I nagle się okazuje, że tak, oczywiście, że się da, tylko ktoś miał w głowie jakieś błędne założenia, które powstały pewnie rok temu, że tak to musi być robione. A jeszcze najzabawniejsze jest, kiedy mój zespół ma przekonanie, że tak to musi być robione, no bo przecież szefowa tak ustaliła. No więc nikt nie protestuje. To ty jesteś tą osobą, kiedy ty jesteś tym szefem czy szefową, to ty jesteś tą osobą, która sama ze sobą potrzebuje raz na jakiś czas weryfikować, zatrzymać się i powiedzieć sobie zaraz, czy to nie jest zbyt skomplikowane, czy możemy to zrobić prościej, czy możemy to zrobić lepiej. Bo co się okazuje, kiedy znajdziesz swój własny sposób na uproszczenie pewnych rzeczy, to wtedy po pierwsze jest taniej, po drugie masz więcej czasu i twój zespół ma więcej czasu. Po trzecie jest mniej błędów. Jest mnóstwo korzyści z tego i nie czujesz się taka przytłoczona czy przytłoczony, ale trzeba mieć taki nawyk zadawania sobie, nie tylko zadawania sobie pytania, ale faktycznie działania w tym kierunku, co mogę uprościć, co mogę zrobić inaczej, co mogę zrobić właśnie w prostszy sposób. Nie da się chyba tego lepiej powiedzieć. I to jest pierwsza rzecz, na którą chcę Ci zwrócić uwagę, że bardzo często tak jest, że wpadają nam różne pomysły, że masz właśnie różne pomysły albo gromadzisz różne wiedzę szeroką dosyć na etapie, kiedy coś organizujesz. Może to będziemy robić tak, może to będziemy robić tak, rozpisujesz listy zadań, tylko później musi być ten moment, kiedy się zatrzymujesz i sobie robisz krótką weryfikację. Okej, dobrze, orientuję się w tym wszystkim, wiem, co działa, co nie działa, które wyrzucamy. Ten moment jest absolutnie kluczowy. I nie bez powodu przychodzę do Ciebie z tym tematem dzisiaj, dlatego że zadałam sobie to pytanie ostatnio sama i zaczęłam się zastanawiać, jak to wygląda u mnie, na co chciałabym poświęcać czas, a go mam poczucie, że mam za mało, a na co, gdzie chciałabym zredukować to jakby tą moją alokację czasu, w których obszarach. I to jest druga rzecz, którą chcę Ci dzisiaj powiedzieć, która też jakby myślę, że pomoże Ci to wszystko uporządkować. Druga rzecz dotyczy tego, że spójrz na swoje zadania, na wszystko, co robisz w firmie, tak? No bo na razie rozmawiamy o firmie, ale możesz tą samą zasadę zastosować do swojego życia prywatnego. I jak najbardziej, ta sama zasada zadziała. Więc spójrz na to w ten sposób.
Wszystkie zadania, które mam, które wypełniają mój czas, czy działania, które wypełniają mój, wiesz, każdy dzień, to jest jeden wielki worek. Spróbuj sobie ten jeden wielki wór zadań podzielić na dwie części. Rzeczy, które są absolutnie kluczowe dla ciebie, które są ważne dla ciebie, które są dla ciebie taką esencją, takim, jeżeli mówimy o biznesie, podstawą twojego biznesu. Ale też nie w tym sensie podstawą, w sensie takim formalnym, że no przecież muszę wystawiać faktury. Nie, to nie jest podstawa twojego biznesu. Podstawa twojego biznesu to jest to, co tworzy wartość w twoim biznesie. Kiedy mówimy o życiu prywatnym, to jest to, co daje, wiesz, kolory twojemu życiu. To, co naprawdę nadaje wartość twojemu życiu. O tym mówię. I to jest jedna grupa zadań. I spójrz na to w ten sposób, że jest jedna grupa zadań, taka podgrupa zadań, to są rzeczy, które są no, absolutnie kluczowe. A druga grupa zadań, możesz je nazwać priorytetami, możesz je nazwać właśnie takimi kluczowymi czy najważniejszymi zadaniami i projektami. A druga grupa zadań to są takie rzeczy, które no, dzieją się, bo się muszą zadziać, tak? No, trzeba rano umyć zęby, ale sensu mojego życia to nie zmieni, tak? Okej, służy to mojemu zdrowiu, ale wiesz, no, trzeba to zrobić. Trzeba zrobić zakupy na obiad, no trzeba zrobić, tak? Trzeba ten obiad ugotować, no trzeba, bo coś trzeba jeść. Chociaż są ludzie, dla których jedzenie jest istotą życia, zdaję sobie z tego sprawę, ale wiesz, mówię o takich codziennych czynnościach, trzeba zapłacić rachunki, trzeba posprzątać w domu, jeżeli mówimy o życiu prywatnym, ale dokładnie to samo masz, jeżeli chodzi o firmę. Wchodzą maile, odpowiadasz na te maile, czytasz umowy, nie wiem, wystawiasz fakturę albo wysyłasz faktury do księgowej, albo w ogóle komunikujesz się z księgowością. Różne takie rzeczy, które mam nadzieję, że to rozumiesz, to są różne zadania, które robisz, bo trzeba je zrobić, bo muszą być zrobione, ale nie one są kluczowe, nie one są istotą. I teraz, kiedy zaczniesz myśleć o swoim czasie i o upraszczaniu właśnie pod tym kątem, to jakby co jest celem całego tego upraszczania? Poza tym, że czujesz się przeciążona czy przeciążony i chcesz mieć więcej czasu, no bo to rozumiem, że to jest cel. Ale co jest celem? Celem jest też to, żeby mieć więcej czasu, więcej przestrzeni na te rzeczy, które są kluczowe. Tylko kiedy my je mamy zrzucone do takiego, wiesz, jednego worka zadań, to trudno to podzielić i trudno nad tym zapanować. Zacznij od tego, że zaczniesz rozdzielać. Nawet dla samego siebie w głowie, co jest moim kluczowym zadaniem, co uważam za moje kluczowe zadanie i czemu chcę poświęcać więcej czasu, a co jest tylko tym dodatkiem, który musi się zadziać, bo musi się zadziać, ale no jest właśnie dodatkiem. Zacznij od tego.
I to jest pierwsza rzecz, a druga rzecz, w każdej z tych grup osobno szukaj sposobów na ułatwienie, uproszczenie, zredukowanie, jeśli to możliwe, ale nie chodzi o to, żeby z czegoś rezygnować, bardziej chodzi o to, jak to mogę uprościć i osiągnąć w prostszy sposób. Jeżeli istotą mojej pracy i tym, co lubię najbardziej i tym, co i mnie napełnia i stanowi wartość mojej pracy, są spotkania z Tobą, jest pisanie dla Ciebie różnych treści, jak mogę to robić prościej, jak mogę to robić sprawniej, nie w tym sensie, że pójdę na ilość, a nie na jakość, że będę robiła tego więcej, ale właśnie jak mogę to zrobić w taki najbardziej efektywny sposób, a które elementy są takie, z których warto zrezygnować, bo już po prostu mnie przytłaczają i wtedy gubię tą moją jakość, bo mnie przytłoczyła ilość. To z których elementów zdecyduję się zrezygnować? Jeżeli chodzi o tą drugą grupę zadań, te zadania administracyjne, tam redukuję bez litości. Tak ogólnie powiedziałam zadania administracyjne, ale to są w zasadzie wszystkie zadania, które nie są takimi kluczowymi dla mnie. Powiedziałam, redukuję bez litości. Co to oznacza? Naprawdę weryfikuję, czy coś jest niezbędne, czy tylko uważam, że należy, że powinnam. To po pierwsze. Czyli czy na pewno jest niezbędne. Po drugie, jeżeli jest niezbędne, czy można to robić prościej? Czy kombinuję, wiesz, prawą ręką w lewe ucho? Może można to robić prościej, może niepotrzebnie komplikuję. Mamy tą tendencję wszyscy do komplikowania, ja też. Mimo że staram się tego unikać, ale i tak ją mam i co jakiś czas potrzebuję takiego szybkiego przeglądu. I trzecia rzecz, jeżeli coś jest niezbędne, naprawdę, naprawdę, naprawdę niezbędne, jeżeli jest to już tak uproszczone, że nie da się tego robić prościej, to czy mogę to delegować? I bardzo często mogę. Więc deleguję, żeby uwolnić sobie przestrzeń na rzeczy, które są kluczowe. Ale w tych kluczowych to też nie jest tak, że nie, nie, bo to jest moja główna, to jest główne moje zadanie, to ja tyle czasu poświęcę na to, ile trzeba, tylko później jestem sfrustrowana, że nie poświęcam czasu, nie przeznaczam czasu na coś innego. Albo druga rzecz, że i to teraz próbuję sobie szybko przypomnieć szczegóły sytuacji i z którym z moich klientów o tym rozmawiałam, już wiem. Taka sytuacja, kiedy masz kilka tych ważnych rzeczy i słyszę od jednego z moich klientów, że no tak, ale to zrezygnuję z tego, żeby zrobić coś tam. Ja mówię, no tak, ale wtedy będzie pan, to był akurat mężczyzna, mówię, będzie pan się źle czuł, że pan zrezygnował z czegoś, co jest dla pana ważne. No tak, będę miał wyrzuty sumienia. No tak, ale kiedy poświęcę czas na to, a zaniedbam inną ważną dla mnie rzecz, którą uznaję, że jest dla mnie ważna, to z kolei źle się czuję z tym, że tamtą rzecz zaniedbałem. Więc wiesz, trzeba na to spojrzeć, że nie o to chodzi, żeby Jak to powiedzieć? Nie o to chodzi, żeby zaniedbywać, nie o to chodzi, żeby się źle czuć, rezygnuję z czegoś na rzecz czegoś, tylko po prostu krytycznie spojrzeć, ale chcę wszystko, krytycznie spojrzeć, że może to wszystko nie jest osiągalne i dzisiaj potrzebuję z tego wszystko wybrać jedną konkretną rzecz i zrobić ją dobrze i zrobić ją tak, żeby nie wpadać w poczucie winy, że a jeszcze nie zrobiłem tamtego, tamtego i tamtego. No nie zrobiłem, bo założyłem sobie nierealny plan, bo założyłem sobie, że zrobię wszystko, tylko że kiedy robię to wszystko, to na przykład zaniedbuję moją rodzinę, zaniedbuję moje życie prywatne, albo w ramach tego wszystko, co chcę zrobić w moim biznesie nawet, jeżeli tak to ograniczymy, to są różne projekty i nie da się wszystkich jednocześnie intensywnie, równie intensywnie prowadzić. Może warto wybrać jeden i skupić się na jednym i skończyć go i wtedy zająć się kolejnym. Więc to są takie wybory. Podpowiadam Ci dwie rzeczy. Raz na jakiś czas rób sobie takie przeglądy, zatrzymanie, co wyeliminować, co jest zbędne, czego nie muszę robić, co mogę uprościć. Po drugie, kiedy robisz takie przeglądy, warto sobie swoją długaśną listę zadań, czy w ogóle działań i wszystkich aktywności, które podejmujesz, podzielić przynajmniej na te dwie grupy. Na rzeczy, które są dla mnie absolutnie kluczowe i całą resztę. I patrzeć na każdą z tych grup osobno. Nie na jakąś jedną niezróżnicowaną masę zadań, tylko przynajmniej podzielić na te dwie grupy i dopiero wtedy weryfikować. W każdej z tych grup, co mogę uprościć. Bo będziesz różne kryteria do każdej z tych grup stosować. Mam nadzieję, że te wskazówki będą dla Ciebie pomocne dzisiaj. Dziękuję Ci dzisiaj za spotkanie. Zapraszam na kolejne. Jeżeli masz jakieś pytania, mogę Ci w czymś pomóc, albo chcesz o coś zapytać tu w grupie, to śmiało pisz. Dziękuję Ci bardzo za Twój czas. Życzę Ci pięknego weekendu i do zobaczenia. Wszystkiego dobrego.